A żebym to ja wiedziała, co tu pisze. W tej aktualnej gazecie. W tej lokalnej gazecie. Witam wszystkim bardzo serdecznie i zapraszam na grę o nazwie To Nie...
Mikołaj.
To Nie Santa.
Mikołaj.
A kto w takim razie? Trzeba zbadać hałas.
Ah! Oh, Lord, you frightened me, child.
Ojejku, przestraszyłeś mnie, dzieciaku.
I was just dropping off your gifts.
Przyniosłem ci parę prezentów.
I am Santa, and, and after such a long night of delivering gifts to young children, I am parched.
Jestem Mikołajem. A przede mną jeszcze długa noc dawania prezentom małym dzieciom. Jestem taki zabiegany.
Do you think you could get me something to drink?
Mogłabyś mi coś podarować do picia?
Czy mam ci zrobić picie? No tak zrozumiałam. Zrób mi picie. Czy masz coś do picia? Dam ci mleko, napij się mleka. Może to cię uspokoi.
Oh no, it seems that I dropped the milk and made a little messy wessy.
Przypadkowo opuściłem mleko.
Would you mind
Rozwaliłeś
Zrobiłem mały bałaganik.
grabbing Santa a towel from the
mleko.
Mogłabyś przynieść Mikołajowi ręcznik z łazienki.
bathroom so I can clean up this mess?
Posprzątam ten bałaganik.
<laughs>
Co jest z tym Mikołajem? Kurde. Nie, bo po co trucizna na szczura, ale okej. Zimno mu, właśnie. Jemu jest zimno. Gdzie się teraz pojawił nasz Mikołaj?
Mm, now let's play a little game of hide and seek.
Teraz pobawmy się w małą gierkę, wchowanego.
I'm going to hide and you're going to find me.
Ja się ukryję, a ty mnie będziesz szukać.
<laughs>
Co?
Okay.
Oj, Mikołaju, Mikołaju. Nie wiem, co kombinujesz. Nie wiem, co kombinujesz.
Hey kid, you found me.
Cześć, dzieciaku, znalazłeś mnie.
You really did it. I, I didn't think you would ever do it.
Nie sądziłem, że tego dokonasz, jestem z ciebie dumny.
I'm I'm so proud of you. I'm I'm Basket Brandon, and, and I'm really proud of you for finding me in my secret little <clears throat> my secret little basket.
Nazywam się Brandon. I jestem dumny z tego, że znalazłeś mnie w małym koszyczku. Ale mniejsza z tym, graj dalej w tę grę, jest niesamowita.
I'm so proud of you. Anyways, keep playing this game. It's really awesome.
Gra ma dwa zakończenia, dobre i złe.
It's got a good ending, or uh, it's got two endings, so be sure to replay the game and find them both.
Jeśli chcesz przejść oba, będziesz musiała zresetować grę. Do zobaczenia, to by było na tyle.
Anyways, I'm Basket Brandon, and I love you. I really do.
Jestem koszykowy Brandon.
I'll, I'll see you in the next uh, game.
Kocham cię naprawdę, widzimy się w następnej grze.
Bye.
Do zobaczenia.
Okej.
Okay.
Okej.
I co z tymi prezentami? Mogę je chociaż rozpakować? Chcę zobaczyć, jakie mam... Co dostałam od Mikołaja. A nie, bo to już było tutaj. Mogę wyjść chociaż na zewnątrz? Okej, chyba to jest koniec. Dałam ogrzeć się Mikołajowi, a on po sobie poszedł. Ta mgła mnie zastanawia fioletowa, która jest dookoła.
Może
Gdzieś ten Mikołaj jest, bo tutaj go znaleźć nie mogę. Hmm, gdzie może być Mikołaj jeszcze? Co to jest za łapa?
<laughs> You found me.
Znalazłaś mnie, spróbujmy jeszcze raz.
Try again.
No, znalazłam ciebie. Co ty tam robisz? Pod tym łóżkiem byłaś. Gdzie jeszcze mam cię znaleźć? Może będziesz pod prysznicem gdzieś? Nie no, na pewno gdzieś będziesz. Na suficie jeszcze będziesz. Tutaj jakaś skarpeta wyszła i tam zaczęła coś mówić. Nie wiem, co to było. Powiedzcie mi, co to było. Ja nie wiem, co to było. Takie... W lodówce się może teraz ukrył. Albo za lodówką.
Dang it, you found me again.
Kurczę, znalazłaś mnie ponownie.
I'm gonna hide
Nie wiedziałam,
Schowam się ten ostatni raz,
one more
gdzie, gdzie ty jesteś.
jeśli mnie znajdziesz,
time, and if you
Po prostu chciałam
wygrałaś.
find me, you win.
drzwi otworzyć. Drzwi chciałam otworzyć. Znowu gdzieś cię znajdę, znowu gdzieś będziesz. <laughs>
Oh, dang
Kurczę,
Wiedziałam.
it, you win.
znalazłaś mnie, znalazłaś mnie w salonie.
To jest najprostsze miejsce.
Meet me in the living, in the living room.
Żeby omówić, co zjesz na obiad. Chodźmy do pokoju. Zjedzmy coś. Może trutkę na szczury zjemy. A potem pójdziemy wszyscy spać. Co ty na to?
Dobra robota w chowanego.
Oh, good job playing hide and seek. Ah, but after all that hiding and seeking, I'm quite hungry.
Od tego bawienia się w chowanego, zgłodniałem. Czy byłoby możliwe, że dałabyś mi trochę ciastek, ale przed tym posypała je trochę cukrem?
Do you think you could bring me some cookies? But before you bring them to me, could you sprinkle a little bit of sugar on them?
Upewnij się, że to jest cukier, a nie co innego.
Make sure it's sugar, not anything else. <laughs>
Dobra, mam cukierki z cukrem. O ile dobrze zrozumiałam. Znajdź cukierki na, cuk na cukier. W kiblu może. Tak, mam cukierki. Tylko nie mogę ich podnieść.
Tych cukierków nie mogę podnieść. Dlaczego nie mogę podnieść cukierków? Banan może, zjemy banana. Dobra, banana nie chcesz, ale tych cukierków nie mogę podnieść. Tylko misia postawię tutaj. To jest jego miejsce. No nie mogę tych cukierków podnieść. E? Nic. Może to nie... Boże, cukierków, ciastek nie mogę podnieść. Może muszę cukierki z choinki wyjąć. Może tutaj w prezencie jest cukierek. Nie? To ja już nie wiem gdzie. Ale śmiesznie się patrzy do tyłu. Dobra. Tutaj ci wszystkie prezenty dam. Cukier, tu jest cukier, właśnie. A może ten cukier muszę dać do cukierków? Dziwne. Ciastka zamieniły się w cukrowe ciastka. Proszę, Mikołaju. Okej. Czyli te ciastka wpływają na niego jak narkotyk. Skinwalker na wolności. W hrabstwie Splam pojawił się Skinwalker. Zaginęła rodzina, a policja obecnie poszukuje zabójcy i zaginionej rodziny. Nienawidzę też swojej pracy i jestem teraz przywiązany do biurka. To prawda, proszę o pomoc, nie chcę już pisać tych newsów, mieszkam pod adresem takim i takim. Tak czy inaczej, dostałeś złe zakończenie, więc prawdopodobnie powinieneś zagrać tę grę jeszcze raz.
Ah shit. Here we, here we go.
Dobra, spróbujmy zagrać yy, jeszcze raz. To jest, to było złe zakończenie. To są dwa wejścia, albo ten cukier, albo tą trutkę na szczury. Dobra, chyba dam mu tą trutkę na szczury. To jest dobre zakończenie, bo dzięki temu nie zamordował ludzi ten Mikołaj. Dobre zakończenie by było może zabicie tego, tego Mikołaja. Nie wiem. Jupi, jupi, ujące ciastka. Wystarczyło dać to w pobliżu. Zatrułam Mikołaja. Zabiłam Mikołaja.